Cześć wszystkim, z tej strony Herszym i witam was w kolejnym odcinku u mnie na kanale. E, Dawno nie było odcinka, miał, miałem dłuższą przerwę, bo nie miałem czasu nagrywać. A jak już coś nagrałem, to nie miałem czasu y, tego, y, nie miałem czasu tego zmontować, więc postanawiał, postanowiłem stworzyć nową serię z Minecrafta. Ym, to jest seria, w której będę sam grał. Ym, No i gram w wersji Minecrafta jeden dwadzieścia jeden kropka osiemdziesiąt, więc yy, zostawcie suba z dzwoneczkiem, żeby was nie pominął żaden odcinek z tej serii oraz piszcie mi, yy, jaką serię byście chcieli, ponieważ nie będzie serii z farminga. Dobrze, to sobie zacznijmy, stwórzmy nowy ser-, y, świat. Yy, nazwijmy go może... Yy, o, może nazwijmy go Herszym. Dobrze, więc survival. Y, jeszcze jedno ustawienie muszę włączyć. Y, tak, chyba to będzie to, tak. Dobra, więc tworzymy. Tak, wszystko jest ok, dobra, tworzymy. Ym, no, więc ym, właśnie wam, wam powiem, y, ponieważ ym, y, mi się strasznie zawieszał komputer, zresetowałem Windowsa i y, straciłem właśnie te wszystkie światy, które miałem w farmingu. Yy, więc yy, jeżeli chcecie, to mo-, mógłbym jeszcze jakąś serię z farminga, chociaż wystąpił nowy, y, farming i, yy, i raczej nikt nie będzie chciał tego za bardzo oglądać. No więc pojawiliśmy się w takim kiepskim miejscu. Będzie trudno coś znaleźć, albo i nie, tam jest jakaś dżungla. Oj, oj, oj. Dobrze, że tutaj woda była, bo jakby była jakaś jaskinia, to byśmy zginęli na sam początek. No więc popłyńmy w stronę tamtych drzew. Może coś znajdziemy. E, no i, y, musimy znaleźć jakąś owcę, żeby znaleźć łóżko. Tam mam, jeżeli coś słyszeliście, to przepraszam, bo powiadomienie mi przyszło. Dobra, więc może popłyńmy sobie tam. Dobra, rozejrzmy się, bo może znajdziemy coś.
No więc dobrze. Yy, o, jeszcze jedzenie sobie zdobądźmy. Yy, dorsze, dorsza czy to łosoś? Nie wiem, nie pamiętam. Nie, to jest chyba ło-, łosoś. Dobrze. A pytanie, czy z królików też się da mięso zdobyć, czy nie? Nie, chyba nie. Nie, nie da, niestety. A ciekawe co to. O, tam wioska jest. Ale super. To fajny początek. Wioska na sam początek. No super. O, weźmy sobie. Chyba nie, nie da się. Chciałem wodorosty sobie wziąć i yy, zebrać. A, bo to nie były wodorosty, tylko ta trawa morska lub coś takiego. Ale fajna miejscówka. Tu trzcina, tam bambusy, drzewa, wioska. Super. Dobra, sprawdźmy sobie, bo to jest jakaś studnia. O, nic tam nie ma. O, ale fajnie. O, kurczę, piramida tam nawet jest. Ej, no, no co to jest? Ja chyba, nie wiem, trzeci raz w życiu widzę piramidę. Ja gram w Minecrafta. Ale także y, sam ją znajduję. Tak, to będzie trzeci. Dobra, pójdźmy sobie najpierw y, do tej, do wioski. Tak, to jest ten y, łosoś. Właśnie gram na angielskiej wersji, żeby się angielskiego potuczyć. A czy tam nie ma jakiejś wioski? Czy mi się tam wydaje tylko? Nie, no tam wioska jest. E, początek, nie dość, że jedną wioskę, to jeszcze znale- znaleźliśmy ym, piramidę, drugą wioskę, no co to jest? Nasz sztos. Dobra, ciekawe co tu jest. A nic nie ma. A dobra, potem to, to wykopię, bo może być jakieś pomieszczenie. A, może być to wejście na tą wieżę, na górę. Tylko że jest zakopane. Ciekawie.
O, jeżeli słyszycie jakieś, y, jakieś szmery, to yy, przepraszam, bo tam yy, mam mikrofon. Yy, mogę dmuchać czasami na mikrofon. Albo tam yy, stuknąć przez przypadek. O, rafę mamy. Dobra, weźmy sobie trochę, żebyśmy mogli e, ziemi, żebyśmy mogli oznaczyć sobie drogę do tamtej wioski. Ym, napiszcie, czy chcecie, żebym e, tworzył taki osiadły tryb, czy, e, czy podróżuję po całym świecie i tam nikt nie, nie e, osadzam się e, nigdzie tak e, na dłużej. Dobra, więc sobie pójdźmy. A jeszcze posprawdzajmy sobie może domki. Czy coś tu ciekawego nie ma? A nie, tu już byliśmy, to w tą stronę pójdźmy. Chociaż w kolejnych odcinkach jeszcze posprawdzam dokładniej. O, może tak mikrofon ustawię. I teraz nie będę nie będę dmuchał na niego. O, szmarar, szmaragdy, chleb, kaktus. Super. O, przy, o, no właśnie, przydało się mi jedzenie, to sobie zjemy je. Dobra, to chodźmy sobie yy, do, wios- yy, do drugiej wioski. A, właśnie pustynia jest taka fajna do budowy, ponieważ y, nie trzeba wielu y, drzew y, wycinać. Też jest taka w miarę, często jest w miarę prosta. No jedyny jest taki minus, że jeżeli jest jakaś tam przepaść, jakaś, jakiś tam cave i się zburzy ten jeden piasek, to może wszystko polecieć i można zginąć. To jest taki minus tej yy, pustyni. Dobra, tutaj będzie czegoś zaznaczyć, wykopmy sobie więc. I weźmy, postawmy może jakąś taką wieżę, o. O, coś takiego będzie dobrze.
O, trzcinę sobie zbierzmy. Będziemy mieli na papier. Będziemy mogli tworzyć mapy. Dobra, czyli tutaj nawet widać wszystko. Dobra, już, jest, już jesteśmy blisko. Ja nie wiem, czy tam czasami nie widziałem tego por, ruin port, portaru, portalu. Tak, tak, portalu. Ale duże ru-, jakie duże ruiny. Byłem pierwszy raz widzę takie ruiny. To będziemy mieli obsydian. I sobie będziemy mogli, ym, i sobie będziemy mogli stworzyć, y, portal. Portal już na początku. Będzie trzeba to wykopać najpierw. Albo jeżeli znajdziemy tam obsydian. Już tak na początku serii. No tak przydałoby się znaleźć żelazo chociaż, żeby tam wejść. Tak, żeby mieć jakieś tam, mieć jakieś tam lepsze opa-, opancerzenie. Dobra. O, a właśnie ja się jeszcze dalej tak uczę grać w Minecrafta. To mi napiszcie, y, czy poszukać jakiegoś cave'a tutaj blisko, czy, y, czy zrobić taką kopalnię, że się kopie w dół. A weźmy, zaznaczmy. Bo nie, bo mi nie wystarczy, będzie trzeba. Aha, bo ja żebym zapomniał sobie pozaznaczać. Yy, dobra, i pytanie, skąd wróciliśmy? Chyba gdzieś. A dobra, to potem się zastanowimy. Dobra, czy uważasz, żeby do lawy nie wpaść? Jakbyśmy wpadli, to mógłby być taki mały problem. Moglibyśmy zginąć. A szkoda tak na początku odcinka ginąć. O, mamy dwa zegary. O, już żelazo znaleźliśmy. E, załóżmy sobie może tą złotą zbroję. Dobra, ściemnia się. Co, pójdziemy spać. Dobra. O ten, jak to się nazywało? Pancernik.
Dobra. Więc burzymy łóżko, jak już zas-, jak już się budziliśmy. No i wracamy. A dobra, będzie trzeba teraz jeszcze znaleźć, ym, gdzie to, jak szliśmy. Możem sobie zapomniał ten, y, stawiać, y, bloki. To chciałbym gdzieś po tej trasie wrócić, ale jak będziemy szli tak do przodu, to o. Ja potem będę chciał tam wrócić, więc to podstawiam te znaczniki. O, a zresztą widzowie, y, ja do tego filmu nagrywam w-, y, nagrywam głos już po tym, jak, y, nazwał, jak, y, nagrałem film, ponieważ muzyka była za głośno w tym ustawiona w Minecrafcie i strasznie mnie przygłuszała i nic nie było słychać, więc postanowiłem, ym, postanowiłem, y, samemu to nagrać. Ym, no właśnie, ten głos nagrywam za pomocą Audacity. Y, dobry, fajny program, prosty. Polecam. Dobra. Więc tak, więc sobie idziemy. Y, idziemy, y, i idziemy, y, do wioski. O, jeszcze raz, jakbym tam gdzieś dmuchał to w mikrofon, to przepraszam. Bo ja przeważnie mam na koszulce, ale też słyszałem, że coś uderzałem w biurko mikrofonem i zagłuszało mnie to i takie czaski były, szmery, uderzenia, więc postanowiłem wziąć mikrofon do ręki, tak mniej więcej staram się w jednym miejscu go trzymać. Więc sobie wykopmy yy, słomę, słomę, tak. Nie, to siano, tak, siano, o. No więc spróbuję w jakimś takim dobrym miejscu skończyć ten film. O, mamy kowala. Żelazo już i super. Dobra, to sobie pozwiedzajmy. Zobaczmy, co tutaj mamy. O, i mam pytanie, czy zabić tego, golem, tego golema, czy nie? Te, albo te golemy. Bo jeden jest tu i jeden jest na tamtej wiosce. Tam golemy się zawsze przydadzą, ale...
Jak ja tam śpię, w, jak ja tam yy, w nocy śpię, to nie wiem, czy jest mi potrzebny. Jeżeli się zbuduje mury, jeżeli się zbuduje mury i oświetli teren, to nie będzie potrzebny. O nie, co to jest? Kolejna ta. Kolejna piramida. Nie, no co to jest? No to już czwarty raz widzę piramidę. Co to się za świat wygenerował? Ale dobra, jeszcze się rozejrzyjmy po tej wiosce. Dobra, tutaj byłem. O, kowal tam jest. A właśnie zejdźmy, zejdźmy sobie. Okej, super. A zobaczmy, co tutaj mamy. Nic tutaj nie mamy. Dobra, tak już tam podejdę do kowala, to spróbuję jakoś to dobrze zakończyć ten film. No więc zostawcie subskrypcję y, z dzwoneczkiem, żeby was żaden odcinek z tej serii nie pominął. Zostawcie łapkę w górę. No i jeszcze zobaczmy obsydian, jabłko. O, mamy te siodło. Więc dobra. No to to już będzie koniec w dzisiejszym odcinku. Widzowie, ja was żegnam. No i do następnego. Pa.